Marcin Zaborski, zapraszam. W studiu pierwsi goście. Wiceszef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Czesław Mroczek, kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry.
I wiceminister obrony Stanisław Wziątek, kłaniam się również, dzień dobry. Panowie, wiemy, że jest uchwała rządu, wiemy, że jest przygotowane rozporządzenie, ale nie wiemy, kiedy wprowadzona zostanie strefa zamknięta wokół granicy. Być może pan minister to już wie i nam to właśnie zechce powiedzieć.
Pracujemy nad tym, tak. Uchwała została Rady Ministrów przyjęta na dzisiejszym posiedzeniu. To jest wsparcie dla żołnierzy, dla wszystkich funkcjonariuszy, jasne określenie, że państwo jest z nimi i że podstawa ich działania będzie jasna i będą mieli odpowiedni sprzęt, wyposażenie, żeby wykonywać zadania.
To wszystko jasne. Premier o tym mówił na konferencji prasowej po posiedzeniu rządu.
To jest
Powiedział o tym wszystkim, ale nie podał daty, od kiedy to rozporządzenie zacznie obowiązywać.
zawarte,
Mieszkańcom, których dotyczy to rozporządzenie, raczej ta informacja się należy.
zostanie podpisane w środę. Zdążymy zrobić cały ten obieg rządowy i w czwartek wejdzie w życie.
Czyli zamknięta strefa wokół granicy od najbliższego czwartku.
Strefa, która będzie miała głębokość 200 metrów. W ogóle ta strefa będzie na długości, jeżeli chodzi o granicę, na tych dwóch odcinkach, w których mamy najwięcej przekroczeń, największą presję tą nielegalną migracją, 60 kilka kilometrów. Na 40, około 5 kilometrach będzie to strefa o głębokości 200 metrów. Na przebiegu przez rezerwaty, puszcze będzie trochę bardziej wchodzić w głąb terytorium kraju, ale nie więcej niż w granicach 2 kilometrów. Mówił o tym pan premier. W środę podpisanie, w czwartek wchodzi w życie.
Panie ministrze, spoglądam na pana i wracam do czasu, kiedy byliście w opozycji. I kiedy byliście w opozycji i na przykład szef MSWiA ówczesny Mariusz Kamiński rozszerzał strefę wokół granicy, to jako politycy opozycji mówiliście po pierwsze, że główną motywacją tych działań jest to, żeby nie było tam dziennikarzy, żeby dziennikarze nie mogli patrzeć władzy na ręce. Słyszeliśmy głosy o tym, że zamykanie granicy nie załatwia problemu. Słyszeliśmy o tym, że nie wygramy wojny propagandowej z Putinem i Łukaszenką, kiedy tam po prostu nie będzie dostępu i media nie będą mogły patrzeć na to, co się dzieje. Dzisiaj już nie będzie pan mówił o ograniczaniu wolności słowa na granicy?
Mam nadzieję, że panie redaktorze, że pan jako baczny obserwator życia publicznego, ale także zagrożeń wokół nas, zauważył, że sytuacja nie tylko na granicy, ale w ogóle w Polsce i w Europie zdecydowanie radykalizuje się i ten poziom bezpieczeństwa niestety maleje. Co oznacza, że powinniśmy zrobić wszystko, aby reagować na to zwiększone zagrożenie. Proszę zwrócić uwagę na skalę różnego rodzaju pożarów w Europie.
Na Łotwie, w Pribałtyce. Proszę zwrócić uwagę na ilość incydentów i prób przekraczania granicy, na agresywność tych, którzy próbują przekroczyć tę granicę.
Tyle, że politycy PiS-u mówili dokładnie wtedy to samo, co dzisiaj wy mówicie.
Ale nie było takiej skali tego. Zawsze jest to kwestia skali. Tylko i wyłącznie w miesiącu maju użyto broni 700 razy. To jest, proszę zwrócić uwagę, w celach ostrzegawczych, oczywiście.
W celach ostrzegawczych na granicy. Mówił o tym premier dzisiaj.
Tak jest, ale to dokładnie chodzi o to, że to się po prostu diametralnie radykalizuje i to z miesiąca na miesiąc, bo jeśli w skali całego roku, od początku tego roku do czerwca jest to około 1700 sytuacji, to widać, że w tej chwili, w jednym miesiącu ten wzrost zagrożenia jest zdecydowanie większy. A więc musimy reagować adekwatnie do skali zagrożenia, ale najważniejsze jest to, żebyśmy teraz przy tej sytuacji, która się pojawiła, zagwarantowali przede wszystkim żołnierzom tak jasne i oczywiste prawa, żeby oni nie wahali się reagować w sytuacji tego zagrożenia.
To za chwilę o żołnierzach na pewno będziemy rozmawiać, ale jeszcze o mieszkańcach. Dlatego, że minister Siemoniak mówił jeszcze przed chwilą tak. Mamy wiele uwag do uwzględnienia po konsultacjach wojewody z samorządami, przedsiębiorcami i przyrodnikami. To były rozmowy o tym, jak ta strefa zamknięta wokół granicy ma działać. Panie ministrze, to konkretnie, co zostało uwzględnione, jeśli chodzi o te uwagi, prośby i propozycje mieszkańców?
Przede wszystkim nie jest trafna pana teza dotycząca tego, że mamy porównywalną sytuację. Wtedy strefa była na kilkaset kilometrów, teraz będzie na 60, będzie tylko 200 metrów od granicy i dziennikarze będą mieli wstęp, wbrew temu, co pan mówi, panie redaktorze.
To nie jest moja teza, panie ministrze, to jest na przykład głos grupy Granica, który mówi, władza zasłoni nam oczy.
A to jest...
Tak mówi dzisiaj, tak mówiła wtedy.
Ale pan mówi o fakcie, że będziemy zabraniać dziennikarzom. Nie, nie będziemy zabraniać. Dziennikarze będą mieli wejście tam. Oprócz
Czyli będzie wolny dostęp mediów, mimo tego ograniczonego dostępu dla mieszkańców?
w ogóle strefa, to co zostało przyjęte w wyniku uzgodnień i konsultacji, między innymi ze stroną społeczną. Prowadziliśmy rzeczywiście szerokie konsultacje. Strefa zostaje ograniczona na tym głównym przebiegu 45 km jedynie do 200 metrów głębokości i w zasadzie nie będzie obejmować terenów zurbanizowanych. W zasadzie wszystkie miejscowości zostały wyłączone ze strefy, więc dolegliwość to jest postulat zgłaszany regionalnie przez przedsiębiorców, samorządowców, osoby, które prowadzą działalność gospodarczą. Oni podkreślają to, że chcą tam działać, że z punktu widzenia tych terenów oddalonych od granicy jest bezpiecznie. My się przychyliliśmy, jest bardzo duża zmiana w stosunku do tego projektu, z którym wychodziliśmy i uciążliwości, dolegliwości tej strefy będą małe, natomiast chcemy ograniczyć jednak operowanie tych osób, które wspierają przemytników tak naprawdę, wspierają te osoby, które przedostają się przez polską granicę, temu to służy i to jest czasowe rozporządzenie. Około 60 kilometrów, 200 metrów co do zasady, na 90 dni.
Czasowe rozporządzenie, czyli na 90 dni obowiązywania z możliwością przedłużenia?
Tak jest. Nie.
Panie ministrze, mówił pan o żołnierzach, to o nich chwilę porozmawiajmy. Premier Tusk a propos przepisów przygotowywanych, jeśli chodzi o używanie broni na przykład na granicy, mówi tak. Chodzi o to, żeby te przepisy prawa jednoznacznie wspierały polskiego żołnierza, kiedy w obronie własnej czy w obronie polskiego terytorium czy granicy używa broni. On musi mieć poczucie prawnego bezpieczeństwa. Czy te słowa premiera potwierdzają, że do tej pory polski żołnierz na granicy, jeśli chodzi o użycie broni, nie miał tego prawnego bezpieczeństwa?
Nie, panie redaktorze, mówimy o dwóch różnych sytuacjach. Jedna zasadnicza kwestia. Do tej pory w myśl ustawy o obronie ojczyzny żołnierz ma prawo użyć broni. Powiem więcej, na granicy polsko-białoruskiej, tam gdzie prowadzona jest akcja Podlasie, na podstawie odrębnych przepisów dodatkowo umożliwiono żołnierzom wykonywanie takich czynności, jak te, które posiada Straż Graniczna albo Policja, więc również, ale zaraz do tego dojdę.
To dlaczego potrzebna jest zmiana przepisów, panie ministrze?
Mówię o tym, że nie było nic takiego, co by uniemożliwiało użycia broni. Natomiast chodzi o to, żeby przede wszystkim doprowadzić do sytuacji, w której nie będzie żołnierz się zastanawiał, czy użycie broni będzie związane z faktem oskarżenia jego o jakiekolwiek działanie, które jest zabronione, żeby nie powiedzieć przestępcze. Więc teraz jest doprecyzowanie takie. Każde użycie broni, które wiąże się z zagrożeniem życia żołnierza lub jego kolegi, które wiąże się z atakiem na terytorium Rzeczypospolitej, naruszeniem prawa i to tak radykalnego, wiąże się z tym, że użycie broni nie będzie traktowane jako przestępstwo. To jest absolutnie diametralna zmiana. Drugi aspekt ma ogromne znaczenie, kapitalne moim zdaniem. Otóż niezależnie od takich sytuacji może zdarzyć się taki moment, w którym pojawią się jakiekolwiek wątpliwości formalno-prawne. To co robimy? Określamy, że Ministerstwo Obrony Narodowej przygotuje specjalne biuro prawne, które będzie udzielało wsparcia każdemu żołnierzowi, który będzie wymagał takiej potrzeby.
Czyli rozumiem, że to jest lekcja wyciągnięta z wydarzeń marcowych, no bo jak czytam doniesienia Onetu, ci żołnierze, którym postawiono zarzutu, wedle tego portalu zostali pozbawieni pomocy prawnej. Na tę pomoc, jak czytam, zrzucali, składali się koledzy tych żołnierzy.
Panie redaktorze, to jest, jeśli pan pozwoli, to Te rozwiązania, o których w tej chwili mówimy, są tak naprawdę, odnoszą się do wszystkiego tego, co jest teraz i co się może przydarzyć na przyszłość.
Czy to jest prawda? Rozumiem, ale to, co było, czy armia zaoferowała pomoc prawną tym żołnierzom?
To, co było, to także oni będą mogli korzystać z tej pomocy, którą zaproponujemy. Natomiast ale ta sytuacja, ale nie mieli biura prawnego.
Będą mogli, ale czy do tej pory mieli taką możliwość?
My mówimy tutaj o swego rodzaju działaniu, które jest takie adekwatne do tego, które moglibyśmy nazwać obrońcą z urzędu. Teraz Ministerstwo Obrony Narodowej gwarantuje obrońcę z urzędu. Może być również taka sytuacja, że jeśli żołnierz nie będzie chciał skorzystać z obrońcy z urzędu, to Ministerstwo Obrony Narodowej zagwarantuje jemu środki finansowe na wynajęcie innego adwokata. Ale wracając na chwilę do tego marca. Otóż to jest zupełnie inna sytuacja, bo tam nawet koledzy tych żołnierzy mówią, że to nie było wszystko tak, że możemy powiedzieć, nic się nie przydarzyło. Jeżeli ktoś przeanalizuje dokładnie każdą sekwencję, krok po kroku, klatka po klatce, bo jest tego nagrany film, to rzeczywiście w tej sprawie sąd będzie musiał się wypowiedzieć.
A propos tych marcowych wydarzeń, co pan odpowie prezydentowi, który mówi tak: dlaczego o tak ważnej sprawie dotyczącej polskiego żołnierza, dotyczącej działań polskich żołnierzy w sferze bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, zwierzchnik Sił Zbrojnych nie został poinformowany?
O wielu innych sytuacjach pan prezydent pewnie nie jest poinformowany, bo jak powiedzieliśmy, 700 razy użyto broni.
No momencik, ale to jest wyjątkowa sytuacja, przyzna pan, która ma konsekwencje daleko dalej idące.
Ale wyjątkowość również tutaj jest tego rodzaju, że po pierwsze na szczęście nie było żadnych ofiar po ani jednej, ani drugiej stronie. Natomiast działania, które podjęła żandarmeria, i to jest przedmiotem naszego także głębokiego zainteresowania, jest nie to, czy zatrzymano tych funkcjonariuszy, czy nie, bo oni działali zgodnie z prawem, tylko to, czy jest potrzeba zatrzymywania ich, a nie tylko i wyłącznie na przykład doprowadzenia przez dowódcę do żandarmerii do dalszych działań związanych z wyjaśnieniem okoliczności.
Ale czy szef MON-u w marcu, kiedy dowiedział się o całej sytuacji, dzielił się tą informacją z kolegami z rządu?
Nikt z nas nie miał informacji dotyczącej wszystkich aspektów, szczegółowych aspektów dotyczących tej sprawy. Teraz, kiedy prześledzimy wszystkie elementy dotyczące nagrania, to możemy powiedzieć zdecydowanie więcej i również w odniesieniu do odpowiedzialności tych żołnierzy.